Proszę Państwa, witam gościa najważniejszego wśród nas, mianowicie córkę malarza, córkę artysty, którego dzisiaj pracę będziecie Państwo mogli podziwiać, panią Jadwigę Strukowicz. Jadwigę Strukowicz.
W tym roku przypada 30. rocznica śmierci pana Jana Sidora. Ostatnia wystawa, na której jeszcze prawdopodobnie planowane było, że miał być na tej wystawie, odbyła się w 1994 roku w Domu Kultury, w Tomaszowskim Domu Kultury. Dzisiaj troszeczkę dzięki panu Krzysztofowi się tam przeniesiemy, w tamto miejsce.
Drugi pies zaszczeka. Taki los człowieka, puszczyk w ogrodzie na drzewie zanuci. Wywieź, wywieź, wywieź. Niech Bóg Wszechmogący przez wszystkie wieki będzie zawsze chwalony i wszyscy święci. A na pożegnanie małej garstki członków, z rodziny i znajomych może łza komuś w oku się zakręci. Zostańcie z Bogiem. Jan Sidor, Tomaszów Lubelski, 20 lipca 1993 roku.
W swojej twórczości, oprócz tych pięknych przedstawień, które też tutaj Państwo mogą oglądać, zachwycił się właśnie malarstwem Picassa i popełnił całkiem sporo kopii dzieł tego malarza. Nie ukrywam, że pod wielkim wrażeniem jestem obrazu, którego nie mogliśmy tutaj do muzeum sprowadzić, który znajduje się w mieszkaniu w domu pani Jadwigi na całej ścianie salonu. Piękne, taka kompilacja właśnie dzieł Picassa. To, co tutaj prezentujemy, to jest bardzo mały wycinek, bo tych prac powstało, nie wiem, czy komuś udało się je zliczyć, ile rzeczywiście powstało, ale myślę, że możemy tutaj mówić o setkach, tak? Natomiast tutaj jest pewne zaznaczenie takich tematów, które Jana Sidora interesowały. W tej części zaprezentowaliśmy takie, można powiedzieć, pejzaże, sceny rodzajowe związane z otoczeniem. Obraz, który jest nazywany zespołem śpiewaczym, ale to jest, z tyłu też znaleźliśmy tytuł Zjazd feministek, ale piękne takie ujęcia portretowe. I tylko taki skromny przykład właśnie portretów, jakie Jan Sidor też bardzo lubił przedstawienia ludzi. I oprócz między innymi jego autoportretu jest też na przykład portret Joanny Pacuki. Tutaj na środku właśnie przedstawienia Tomaszowa. W tej części Takie zaznaczenie właśnie tych zainteresowań związanych z innymi artystami, z kopiami różnych dzieł. I tutaj jest też wspomniany Picasso, ale też obraz autorstwa, na bazie którego powstał właśnie ten obraz. Skromne zaznaczenie takich, powiedzmy, wspomnień, myślę, że z podróży. Bardzo ciekawe przedstawienie. Tutaj mamy w tytule takim wcześniejszym, specjalnie nie odklejałam niektórych karteczek z tytułami, Zagospodarowanie ziem zachodnich, ale też przedstawienie, które nawiązuje do wojennego zasiewu. Warto też zwrócić uwagę, mam 4 obrazy, które prezentujemy na wystawie stałej, więc jak będą Państwo tutaj oglądać, to też zapraszam do sąsiedniej sali, też przedstawiające takie życie wiejskie, sceny, powiedzmy, rodzajowe z wiejskiej chaty, ale też na przykład inspiracje tematami biblijnymi, czyli Adam i Ewa w raju, który bardzo wzbudza dużo entuzjazmu albo zainteresowania wśród dzieci, które tam chętnie się podśmiechują z tego obrazu, ale później nawiązuje się bardzo ciekawa rozmowa na temat właśnie przedstawień i tematów w malarstwie.
Ja mogę tylko bardzo, bardzo serdecznie wszystkim obecnym podziękować za dzisiejszą obecność, że możemy zobaczyć jeszcze raz wspólnie to, co ojciec w wolnych chwilach namalował, a jeszcze może usłyszymy, a na pewno kilka z twórczości pisarskiej ojca, wiersze i kilka dowcipów, które myślę, że wszystkim się podobają. Dziękuję serdecznie za obecność, za tą chwilę jeszcze, którą możemy poświęcić osobie, która naprawdę była bardzo pracowitą, bo te wszystkie rzeczy po godzinach pracy, po wolnych, wolnych dosłownie chwilach były wypracowane. Pięknie dziękuję i miłego wieczoru życzę wszystkim.
Jan Sidor wśród tych malarzy ludowych wymieniany jest na pierwszym miejscu, a dopiero później Ratyna nasza, etc., etc. Także w środowisku naukowym jest bardzo znany, a Państwa obecność, pomimo tylu lat od śmierci, też dowodzi tego, że również i w naszym lokalnym środowisku jest bardzo znany.
I dzisiaj właśnie wspomnimy kilka właśnie wierszy napisanych przez pana Jana Sidora w interpretacji pana Jerzego Kija.
Szedł sobie człowiek boso, może chciał pochodzić po rosie. Bo ludzie mają różne zwyczaje.
Innym pachną się zielone gaje. By posłuchać śpiewu ptaków, on nie szuka w lesie raków. Obserwuje znoje mrówek, co dźwigają swe ciężary. Na to patrzy człowiek stary i rozmyśla nad swym losem, bo miał chętkę pochodzić sobie po majowej rosie. I tak myśli sobie: mój Boże, jeszcze trochę, a człowieka starość zmoże. Wtedy krzyknę: Boże miły, daruj mi wszystkie winy od młodości do mogiły. Czym jesteście wy, poeci, wierszokleci? Wiersz piszecie, lecz dla kogo? Czy dlatego z bosą nogą? Spytaj raz choć literacie, czy zna wiersz twój ten, co chodzi w dzień w hałacie? Czy poezja jest dla ludu? Czy zagrzewa lud do pracy? I kto zszedł tu na manowce, jeśli nie wy, naukowce? Złap za kilof, uderz nim, niech wiersz swój przerodzi się w czyn. Produkt ludzkiej pracy, co pięcioletni plan wyznaczy, młotem krop, niech po czole płynie pot, lub u góry pługiem zórz, ojców ziemię o chleb prosi. Zdaje się wam, wy mądrale, że bez was nie byłoby wcale szczęścia, miłości, ludzkich uczuć. Jakże się mylicie jeden z drugim hipokryto. Wasz pijacki hymn to nie jedyny rym. Wspomnienia. Matko, coś mnie swą piersią karmiła. Matko, coś mnie pacierza uczyła. Pamiętam, jak ze mną na łące zrywałaś kwiaty pachnące. Pamiętam, karciłaś me harce swawolne, kiedy ci figle robiłem upiorne. Ty uśmiechałaś się radośnie, że syn twój pięknieje, rośnie. Pamiętam jak dziś ten czas, lecz los okrutny rozłączył nas. Ty leżysz teraz w ciemnej mogile, ja smutku szczerego wciąż przeżywam chwilę. Z tęsknoty płaczę, tak mi brak twojego ciepła miłości. Och jak!
Matko kochana, matko jedyna, wspomnij tam kiedyś swojego syna. Dowcipy Jana Sidora. Łabędź wpada do domu i przyłapuje swoją żonę na gorącym uczynku. Żona nie traci głowy i pyta z bezgranicznym zdumieniem. Mosiej, ty tutaj? To z kim ja leżę w łóżku? Na sobotnim balu łabędź czyni niedwuznaczną propozycję przygodnej partnerce. Proszę pana, pan jest świnia. Ja wcale nie jestem taka, jak pan myśli. Niech pan się nie gniewa. Nie, to nie, trudno. Proszę pana, a gdybym była taka, jak pan myśli, to ile by pan dał? Co się stało, panie koń, że pan taki zmartwiony? Ach, proszę pana, złapałem moją żonę na gorącym uczynku na otomanie w salonie. Co mi pan radzi? Nie wiem. W takich delikatnych sprawach sam pan musi zdecydować. Nazajutrz. No i co pan zrobił w wiadomej sprawie, pani Koń? Cóż miałem zrobić? Sprzedałem otomanę. Icek Koń wpada do domu Fischerów i woła. Pani Koń, pani mąż uwiódł mi żonę. Zemścijmy się na nich tak samo. Po dokonaniu aktu zemsty Icek powiada marzycielsko. No, pomścimy się jeszcze trochę. Na to Fischerowa. Nie, tam najgorszy gniew już minął.
Zapraszamy teraz do skromnego poczęstunku, do rozmów, do wspomnień, jeszcze raz do spojrzenia na obrazy pana Sidora i wejścia w ten świat, w świat wyobraźni, świat wspomnień.
Pamiętam, przychodziliśmy do dziadka co niedzielę po mszy. Spotykaliśmy się u niego w ogrodzie. Była zazwyczaj tam, oprócz mojej rodziny, była też ciocia Jadzia z Jolą, z Jarkiem. Mamy nawet do dzisiaj gdzieś zdjęcia z tych naszych spotkań. Piliśmy herbatkę, jedliśmy ciasteczka, dziadek wyciągał naleweczki i wino własnej roboty.
Pamiętam też czasem, jak do niego przychodziłem po szkole, częstował mnie kanapkami. Miał zawsze masło wyciągnięte z lodówki i kroiliśmy to masło nożem na chleb, ale bardzo smakowało. To była kanapka z masłem i z solą. Też pamiętam, z dziadkiem wiele razy graliśmy albo w karty, albo w szachy. W szachy zazwyczaj dziadek mnie ogrywał, ale w tysiąca zazwyczaj wygrywałem ja. <laughs> To były często wielogodzinne gry, bo ja wygrywając w te karty też chciałem dziadka ograć w szachy, no ale niestety to nie było takie proste. Pamiętam też kiedyś z dziadkiem, dziadek mnie wziął ze sobą, pojechaliśmy na taki festiwal twórców ludowych do Kazimierza Dolnego. Piękne miejsce, piękna sceneria, piękna atmosfera, mnóstwo ludzi, mnóstwo właśnie twórców ludowych i my pojechaliśmy wynajętą Wołgą od znajomego mojej mamy. Pojechaliśmy do tego Kazimierza. Mieliśmy cały samochód wypchany obrazami i w zasadzie wracaliśmy z tego festiwalu bez obrazów. Dziadek wtedy wszystkie obrazy, które ze sobą wziął, wszystkie sprzedał. Oczywiście nie ma dzisiaj śladu po tych obrazach, co to były za obrazy. Pewnie były jedne z cenniejszych, skoro ktoś chciał je kupić. Myślę, że to, co tutaj jakby na tej wystawie też widać, to ta taka, oczywiście bardzo różnorodne są to jego prace, ale przebija takie zamiłowanie czy słabość do natury, do tych pierwotnych elementów naszej codzienności, w naszej kulturze. I myślę, że rzeczywiście ta twórczość ludowa, chociaż dziadek nie był tak bezpośrednio związany z jakby, chociaż wywodził się że tak powiem, z rodziny chłopskiej, to chyba bardzo szybko opuścił ten dom i później już jakby no nie kontynuował tej tradycji rolniczej czy chłopskiej w swoim życiu zawodowym. To jednak chyba to tkwiło w jego głowie bardzo i to się chyba właśnie przejawiało takimi motywami, jeśli chodzi o jego pracę. I myślę, że ten element właśnie jego twórczości chyba jest najbardziej doceniany.
Myślę, że to jest też dla mnie takim niesamowitym odkryciem było to, jak kiedyś zabrałem swoją żonę, pojechaliśmy, byliśmy w Lublinie z jakiejś innej okazji i poszliśmy sobie zwiedzić zamek w Lublinie, tam jest muzeum. I jakoś w sumie nie pamiętałem o tym, ale natknęliśmy się tam na obraz dziadka. Ja teraz nawet nie pamiętam dokładnie, co to jest za obraz. Mam gdzieś jego zdjęcie, musiałbym do tego wrócić. Ale pamiętam wtedy, jak tam zobaczyłem, no on jest tam na takiej stałej ekspozycji. No to taka duma. Ja sam nigdy nie miałem talentu ani takiego plastycznego czy artystycznego. Raczej się twardo poruszam po ziemi, <laughs> ale gdzieś ta ludowa twórczość dziadka i no, takie proste podejście do tego, co widzi wokół siebie, jest ciekawe. Dziękuję.
W ogóle był wspaniałym człowiekiem. Nie martwił się na zapas, tylko po prostu żył normalnie swoim życiem. Kiedy były te cięższe lata w naszej takiej jeszcze bardzo młodym naszym wieku, ojciec też zawsze, to tylko przejściowe, minie rok, dwa, minie miesiąc, wszystko się zmieni, będzie lepiej. Przez całe lata nauki potem, które następowały, zawsze pytał o wyniki, zawsze mówił, nie martwcie się, uczcie się i będzie dobrze. Mnie i brata zawsze taką maksymą: staraj się więcej niż sobie zakładasz. Zakładasz tyle, zrób troszeczkę więcej. I to będzie właśnie ten sukces. Sukcesy przychodziły czasami, czasami nie, ale życie się toczyło. Ojciec miał ogromną wiedzę o życiu, ponieważ przeżył cały XX wiek. Przeżył wszystkie zmiany ustrojowe, jakiekolwiek się toczyły, ale też nigdy nie rozpaczał, że no już teraz to klęska. Nigdy nie wiadomo, na początku myślimy, że jest źle, a potem jakoś to się wszystko układa i może z tego coś wyniknie dobrego. Starał się, gdyby po prostu powrócił z pewnego okresu pobytu na zachodzie Polski, gdy wrócił, zaczął wprowadzać do ogrodu nowsze jakieś roślinki, drzewka. <clears throat> Sadził, cieszył się, gdy to się przyjęło i rosło.
I faktycznie ogród był ładny. Do dziś jeszcze na ulicy Kościuszki rośnie limba, <clears throat> którą ojciec sprowadzał, bo w Tomaszowie nie było. Cieszę się, że udało się ojca upamiętnić i w okresie, gdy jeszcze działał, bo już był znanym członkiem Stowarzyszenia Twórców Ludowych, i w okresie, gdy już ten stan zdrowia, wspólnie mieszkając na ulicy Moniuszki, widziałam, jak się pogarszał. Ojciec jeszcze jeździł rowerem, ale pewne, powiedzmy, sercowe sprawy nie dawały mu za bardzo takich możliwości i można powiedzieć, że był człowiekiem optymistycznym. Cieszył się każdym swoim sukcesem, każdą wystawą, którą organizował z pietyzmem. Starał się, jeździł. Wiemy, że był w Kazimierzu, to wracał pełen takich emocji bardzo dobrych, że ludzie kupowali właśnie taką parę mężczyzna z kobietą, takie wiejskie twarze. Wspomnienia moje o ojcu są świetne, optymistyczne, mimo trudności, które niosło życie i dni codzienne.
Jan Sidor był moim teściem i weszłam do tej rodziny 50 lat temu równo, do rodziny Sidorów. Ojciec, mogę o nim powiedzieć ojciec, bo naprawdę takim był dla mnie, jak rodzony. Zaakceptował mnie od samego początku małżeństwa z jego synem Ryszardem i bardzo dobrze wspominam te lata, które mieszkał na Kościuszki. Niemalże każda niedziela na wspólnym obiedzie u nas w domu, niedaleko to było, więc sobie spacerował. No i ten czas, kiedy zaczął malować, też to był czas, kiedy zaczął to robić jeszcze mieszkając na Kościuszki, naprzeciwko starej biblioteki. Jak już tych obrazów trochę namalował, sam sobie organizował te wystawy, jeździł, uzgadniał, zachęcał. No myśmy zorganizowali mu na miejscu wystawę w Tomaszowie w Domu Kultury z pomocą tamtejszego dyrektora, ówczesnego dyrektora, pana Brodowskiego.
Ja zorganizowałam mu wystawy w domach kultury na terenie gminy Tomaszów. I są aktualnie jego obrazy w Majdanie Górnym w Domu Kultury, zakupione podczas tych wystaw. Są też obrazy, że tak powiem, w kraju, bo i w Warszawie jest w Muzeum Narodowym w Toruniu i jest na Zamku Lubelskim w Lublinie jego obraz, osobiście widziałam.
W Toruniu.
To jest ten Ewa i Adam w raju. Pan Mucha Roman, nauczyciel tutejszego liceum, świętej pamięci już, powiedział, że Jan Sidor jest takim tomaszowskim Nikiforem, bo trochę podobne jest to malarstwo Nikifora Krynickiego i naszego ojca. To jest prymitywizm, ale wiele jest w tym serca i talentu, tylko no być może, że gdyby skończył jakieś szkoły plastyczne, jakieś miał do tego przygotowanie jakieś, byłoby to o niebo lepsze, a poza tym, gdyby zaczął to może w młodszym wieku, a on zaczął malować w wieku 60 lat. Obrazy jego są piękne, o dużej zawartości ludowizny i tego typu malarstwo jest też powszechnie uznawane.
Czyli te ostatnie lata swojej działalności i życia zawsze starał się wypełnić jakąś odrobiną, otuchą, nadzieją, że jest dobrze.
Tak, i nigdy nie narzekał. Jak przychodziłam do niego,
Starał się nie narzekać. Na co dzień wiadomo było różnie.
tak, pytałam go, jak się tatuś czuje. A, co ci będę mówił? Zmęczenie materiału. <laughs> To było jego powiedzenie.